Lara, dołączyłem właśnie do ciebie do Driving Empire i wiesz, jakie tutaj samochody dodali teraz?
Co? Tak.
Jakie samochody dodali? Opowiadaj.
Lambo.
Lambo. Lamborghini Temerario G T trzy. Za, wiesz ile on jest?
A nie.
Za, za dwa i pół bobuksów.
Nie mam kasy!
Ja wiem, że ty nie masz kasy, ja dzisiaj farmiłem. Wiesz, ile ja mam kasy? Milion pięćset dziewięćdziesiąt dwa.
Ile?
A żeby kupić sobie Lambo, to czekajcie, wejdziemy sobie może do sklepu.
Nara.
Lamborghini, te Lamborghini Aventador S V J kosztuje milion sześćset, a później Revuelto kosztuje trzy miliony. I są jeszcze dwa, które trzeba kupić za Bobuxa, ale one są mega drogie. Dobra, Lara, ja proponuję, żebyśmy my sobie wzięli nasze K T M-y i żebyśmy się troszeczkę pościgali, bo ja muszę tutaj troszeczkę kasy jeszcze zdobyć. Co ty na to?
No.
No jak to nope? Ja biorę normalnie mojego K T M-a R C trzysta dziewięćdziesiąt, dawaj, lecimy. Musimy się, Lara, pościgać chociaż raz. Gdzieś ty jest?
To ja nie będę się ścigać.
No jak się nie będziesz ścigać, jak ja muszę, Lara, zdobyć sobie jeszcze osiem tysięcy kasy na, na Lambo? Gdzieś ty jest? Chodź no tutaj.
Jasne, a ja nie będę miała Lambo.
No to czemu żeś nie farmiła? To później pofarmimy i na następnym odcinku pokażemy, że masz fajne Lambo też. Co i się będziemy ścigać Lambo. Bo ja będę zbierać na tego za trzy miliony, a ty będziesz zbierać na tego za jeden przecinek sześć miliona, co? Deal?
No.
No jak no? Lara, dawaj tutaj, ścigamy się.
A, jadę!
Jedzie Lara.
Uwaga!
<laughs> Jedzie Lara.
Uwaga!
Jedzie Lara, siema! Gdzie jedziemy? Tu na cross country czy gdzie? Dawaj tutaj na cross country. Ale kliknij te trzy chłopki, zagramy sobie tylko we dwóch, dawaj. Bo tu jest, patrz, pierwsze miejsce trzydzieści tysięcy, drugie miejsce dwadzieścia jeden tysięcy, to trochę kasy zbierzesz, nie?
Moje będzie szybsze.
Jasne, przecież mamy te same, nawet się nie da upgrade'ować tych motorków, ty. Ale...
Mój będzie szybszy, będę pierwsza.
Ale... Ale czaisz to w ogóle, że dodali Lambo? No nie, nie gadaj, że mamy jakieś inne... Te boty tutaj teraz, ty. Przecież my z nimi nie wygramy, wiesz o tym. To jest bez sensu, no ja się chcę ścigać motorkami, stary, nie? Ale ty masz ładnego tego K T M-a, taki fioletowy, nie? Ja ci powiem tak, nie? Ja normalnie, patrz, patrz. I na koło, pa! I na koło, pa, poszedł! Pa. <laughs> Oni już pojechali, no nie mogę.
Patrz!
Chodź, Lara, dawaj, bo musimy ich wyścignąć, ty! Dawaj na koło właź!
Jesteś czwarty.
Właź na koło! To kontrol był, kontrol! Ty no nie pamiętasz tego, jak się wchodziło na koło?
No przecież.
Kurde, no bez sensu, ej.
Nara, ten gdzieś tam wjechał.
Lara, halo, co się stało?
Jestem druga.
Je- jak jesteś druga?
No nie, jestem trzecia. Jestem trzecia jednak.
Trzecia jesteś chyba, nie?
No.
Ja jestem czwarty, no przecież to jest bez sensu, stary. Ja nie, nie uzbieram pieniędzy na to Lambo. Ja potrzebuję osiem tysięcy kasy, one tutaj... siedemdziesiąt na godzinę wjeżdża pod ten. Ja nie mogę, fajny badziew. siedemdziesiąt na godzinę.
Jestem trzecia. Jestem trzecia.
No wiem, że jesteś trzecia, ja wiem, że ty jesteś trzecia, no.
Jestem, jestem druga! Jestem druga!
Jasne.
Ja jestem druga!
Halo, co się dzieje z tym motorkiem? Czemu wpadłem w poślizg?
Jestem druga!
Dawaj, ciśnij tam, ciśnij, bo cię goni tym Lambo.
Tak!
Nie, tam był McLaren. No już się wyścignął chyba, co?
No nie, jestem trzecia.
Ja cisnę normalnie, ty na koło wchodzę i lecimy, let's go, baby.
O, jestem druga. Jestem druga jednak.
O, widzę, jak tam jedziesz, widzę cię, halo.
No nie!
W poślizg wpadłaś, widziałem.
Skoczyłam.
Jedź, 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 Lara, jedź, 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 patrz, ja cię wyścigam, patrz. Trzyma, nara.
Dawaj, Lara, chodź! No wygrasz to, ja ci obiecuję, że to wygrasz, no. Ten McLaren się tam zaciął, dawaj, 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 let's go, baby! Kurde, no przecież tym motorkiem się normalnie ślizgasz na tej trawie. Aha. Nie no, super.
Nara.
<laughs> Nie no, super jest ta gra z tymi motorami, ej. Przecież się w ogóle na to wjechać nie da. Ale badziew. Najlepsze jest to, że w tym motorku się kieta w ogóle nie rusza, nie? Łańcuch. Nic, cisza. Ale od tej perspektywy fajnie wygląda, no fajnie. Tylko zastanawiam się, dlaczego te... No bo to jest trzysta dziewięćdziesiąt, rozumiem, że one są bardzo wolne. Fajnie skręcają w sumie. Przy stu sześćdziesięciu jest spoko. Daj Suzik, chcę wyjść, nie?
Ale ja nie mam, ale ja nie mam znaczku, um, jaki jestem.
Ty jesteś?
Nie mam tak zielonym.
Czemu nie masz tych zielonych?
Nie wiem.
A jedziesz tam, jedziesz tam, widzę cię.
Mm.
Ale to...
Gdzie teraz jechać?
Siema.
Tu, dobrze. Tu, tak?
Siema. Nie, tutaj, tu. Tu!
A, no, no bo ja nie wiem, gdzie jechać.
No ale czemu nie masz tych znaczków? Może musisz wrócić po ten znaczek, bo jakiegoś nie załączyłaś, nie? Chyba.
Nie, nie wyskakuje mi nic. Wiesz, wiesz dlaczego nie mam już tego? Bo ja wyskoczyłam z motorka.
Dlaczego?
I teraz go, i teraz, no,
Aha, to przerwałaś wyścig tak jakby. Ale scena, no. No fajne niby te motorki są.
no i nie mam pieniędzy.
Fajne niby są te motorki, Lara, ale ja muszę uzbierać pięć tysięcy kasy, kupuję Lambo. Zresztą za chwileczkę chyba uzbieram, zostało mi cztery tysiące w sumie do zebrania.
A ja pół miliona.
A ty pół miliona, no. Albo milion ty nawet, co?
Nie, pół miliona.
dwieście na godzinę motorkiem trzysta dziewięćdziesiąt C C, czaisz to? To jest dopiero.
I tak cię wyprzedzę.
Ja, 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 no. Ja jedziesz za mną, widzę cię. <laughs> Widzę cię, jak jedziesz, ty jak ci się... Tylko nie wjeżdżaj na trawę, bo się poślizgniesz, uważaj, bo to jest motor.
Oh no.
Fajne światełka są. Świecą się fajnie światełka. sto osiemdziesiąt na godzinę cisnę, czaisz to? Mi zostało trzy tysiące do zebrania. O, Lara tam ciśnie za mną, prosto. Ty używaj nitro, słyszysz? A ciebie już w wyścigu chyba nie ma, nie? No nie, no bo tobie te checkpointy zniknęły, no bez sensu, ty.
No nie mam.
Dawaj na koło właź, kontrol naciśnij, dawaj na koło.
Nie mam. Dobra. Poczekaj.
Nie widzę, żebyś, żebyś wchodziła na koło.
Tu są zakręty.
Dawaj, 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 właź na koło.
Poczekaj.
Kontrol. I wchodzisz na koło normalnie. O, idzie, jedzie, pa, jak na kole jedzie. Fajnie. Dobra, zostało mi do zebrania tysiąc pięćset i kupujemy Lambo. Ja się wyzbędę wszystko.
Jej, jestem obok ciebie, patrz! Blisko ciebie!
O, siema, siema.
Siema. Patrz, patrz to.
Siema, co tam słychać? Tu w prawo teraz, tu.
Jej.
Widzę, no. tysiąc pięćset kasy. Stracę wszystkie pieniądze na te Lambo. W ogóle ja nie będę tuningować tego Lambo. I później, Lara, zobaczymy, jak one chodzi jako normalne Lambo, nie? A później je stuningujemy. Będzie trzeba zbierać kasę też na Revuelto, bo ja się boję, że te Lambo mogą szybciej zniknąć, niżeli one się w ogóle pojawiły, nie? sześćdziesiąt dziewięć procent i wszystko, ty. Boty już tam sobie poleciały, gdzieś z przodu są. Ja chyba dokończę ten wyścig, żeby zebrać te trzydzieści tysięcy, niech będzie. Czy tam chyba piętnaście.
Gdzieś ty jest?
No pojechałem w lewo, musisz jechać, w lewo, w lewo, w lewo. Tam w mieście w lewo musisz jechać i później ciśniesz cały czas do przodu i znowu w lewo, nie?
Dobra.
Na tym... Na tym skrzyżowaniu, na most tak jakbyś chciała jechać. Musisz na most cisnąć. O, ja już mam milion sześćset.
Ale dokończę ten wyścig, jako motorek, ty. Normalnie motorek. Normalnie, fajny, piękny K T M X, ty. Na koło wchodzi i wszystko.
Jadę!
<laughs> Co się tam zaś dzieje u ciebie?
Ja się spadłem z motoru.
Kurde, ta trzysta dziewięćdziesiąt, ty, sto pięćdziesiąt na godzinę, masakra, sto trzydzieści i zwalniamy. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie, ty. trzysta trzydzieści pięć sekund.
Ten motor jest bez sensu.
Wiesz ile, wiesz ile ja naj, najszybciej tutaj zrobiłem te okrążenie?
Ile?
W dwieście sekund, NASCARem, Toyota Camry.
Ile?
Ja wiem, że ludzie tutaj robią po sto sześćdziesiąt, ale oni jadą sekund, ale jadą Koenigsegg Jesko. Także musimy się też później skupić na Koenigsegg Jesko, ale na razie Lambo. Normalnie Lambo będzie fajnie, pięknie.
Ele, ej, ale...
Aha! Aha, czemu?
Co?
No nie wiem, no co jest grane? Czemu ten się skończył wyścig? Ale badziew ty. Dobra, Lara, wiesz co robimy? Aha, te bociksy tutaj stoją.
Co?
Wracamy, ja kupuję, ja kupuję Lambo. Wiesz o tym, że ja kupuję Lambo teraz, nie?
Hmm.
Chcesz się ze mną nim przejechać?
Tak.
Może ci się nam, dam nawet karnąć. Pa, nowe pojazdy. Lamborghini Aventador S V J. Ja nie mogę, jeszcze wrzuci. Ale ja sobie zobaczę, jaki on będzie... Czekaj, podstawowy. Ten pojazd nie może być pomalowany. Czyli może być tylko i wyłącznie zielony. Dobra, ja go kupuję. Milion sześćset tysięcy. Lambo S V J. Ja nie wytrzymam psychicznie.
No się tutaj pojawiło.
Masakra. I nawet wygrałem jakiś, jakiegoś achievementa dostałem, ty. Dostosuj. Co my tutaj możemy zrobić? Czy my możemy stuningować ten samochód? Bo ja jestem strasznie ciekawy, nie? Ja wiem, że mi zostało tylko tysiąc kasy, ale jestem ciekawy, czy da się... Ja, da się, patrz, wygląd, podświetlenie można dodać, felgi, to, straty, owaty i tak dalej. Wstecz, wykonanie, silniki i tak dalej, i tak dalej.
Sramto, tamto, tamto.
Możemy za bobuksy.
Tamto, tamto, sramto.
No a jak? Układ napędowy oczywiście cztery na cztery. Zawieszenie, dobra.
No jak?
Lara, bierzemy Lambo.
Zaś co?
Chcesz się ze mną przejechać Lambo?
Tak.
Ja go oczywiście oddaję, dodaję od razu do ulubionych, własność i jazda. Let's go, baby! Mamy w końcu Lambo. Dzisiaj farmiłem godzinę czasu, żeby zdobyć to Lambo. Czaisz to? Jestem! Lara! Dawaj pod te... Patrz, wszyscy tu już mają te Lambo, patrz! Ja nie wytrzymam psychicznie, ty co za... <laughs> Śmieć mu napisał.
No wierzę, to nara.
Siema! Fajne, co?
Nie.
Chodź tutaj tym motorkiem, Lara. Ty też masz fajny motorek, chodź! Chodź, co zrobimy fajną sweet focie, dawaj, let's go. Ale Lambo, co?
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co? Co?
Poczekaj.
O, jak ci pasuje ten... Wow! No fajnie, fajnie, Lara, ci powiem, no. Fajnie to wygląda, ty. Spoko, no, podoba mi się. Tu już wszyscy będą jeździć tymi Lamborghini, nie? To jest niemożliwe. Dobra, patrz, mogę otworzyć tak sobie tutaj front, frunka.
Dawaj jeszcze ten. Dawaj, dawaj jeszcze ten. Dawaj jeszcze ten.
No widzę, widzę, no, fajnie wygląda. Tu mamy frunka.
Dawaj sweet focie z nim.
Patrz, patrz ten silnik z tyłu, patrz! Ja nie wytrzymam psychicznie, ty, pa.
Lamborghini. Fajnie wygląda. Spoko. Drzwi możemy otworzyć. Otwieram się oczywiście do góry. Cyk, pyk. Ale to wygląda. Czekaj, bo wszedłem do twojego auta. Patrz to, nie?
Mrum.
Masakra, ty, pa. Ale auto co? Lamborghini Aventador S V J. Kozacki Luczek chce mnie dodać. Ktoś tutaj wbił do nas. Ale spoko auto.
Ja też mam kozaczki luczek.
No, kozacki Luczek. Dobra, pa, zamkniemy tutaj. I zobaczymy, jak to w środku wygląda.
Wow, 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 wow!
Wow! Tutaj oczywiście Audi. System z Audi. Lamborghini. Mega. Kurde, wszędzie patrz. Wszędzie Alcantara. Niziutki jest strasznie. No nic nie widzę, halo, odejdźcie. Tutaj oczywiście yy, załącz, włącz, wyłącz.
Narka, idę na rampę.
Tu wszystko Audi. Dobra, Lara, ścigamy się, co? Dawaj, lecimy, let's go.
Um, o Jezus!
Bierz te swoje Lambo.
Jezus Maria!
Co się stało?
Pokażę ci coś!
Jak on ciśnie. Co, pokaż. Jadę.
Narka!
Narka. Pato, patrz. Dobre! Już mi się te Lambo podoba. Dawaj, Lara, chodź, wbijaj tutaj. Gdzie ty jesteś?
Mi się nie podoba.
Co ci się nie podoba? Nie...
Poczekaj! Na rampę wyjdziemy! Na rampę!
No jestem, jestem, czekam, czekam, czekam. Czekam, no pokazuj, patrz.
Patrz, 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 patrz! To zrobiła obrót.
Fajnie wyskoczyłaś. Lara, co, idziemy na autostradę? Chodź.
Tak.
Chodź na autostradę, zobaczymy, zobaczymy jak te Lambo ciśnie.
Ścigamy się!
Wydaje mi się, że bardzo szybko.
Nie, moja jest szybsza.
No to zobaczymy. Dawaj, chodź.
Na autostradę najpierw.
No to dawaj na autostradę, no chodź. Wbijaj, zobaczymy. Moi drodzy, Lamborghini kontra McLaren. Zobaczymy, który będzie szybszy. Ale mi się wydaje, że tym Lamborghini teraz będziemy mogli sobie fajnie tutaj cisnąć i ogarniać temat i będę mógł w końcu zdobyć trzy miliony kasy, żebyśmy sobie zdobyli e, ten, nie? Czekaj, tutaj Kozak Luczek napisał, jestem fanem.
O nie! <laughs> Bot.
Pan Kaczka. Patrz.
Pan Kawka.
Pan Kaczka, dawaj.
Pan Kaczka.
Dać ci wygrać?
Tak!
Dawaj, chodź, let's go. Ja nie używam w ogóle nitro. Let's go, chodź. Patrz te Lambo, nie?
Patrz, patrz.
Patrz te Lambo, patrz.
Jestem szybsza.
Patrz te Lambo, patrz. No McLaren, no już przegrał McLaren. Ja jadę trzysta czterdzieści dziewięć na godzinę z turbo cisnę, wiesz ile? czterysta dziesięć.
Ale doganiam cię!
To dawaj, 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 ja ci dam wygrać, tylko ja sprawdzam tutaj prędkość maksymalną tego samochodu, wiesz? Ty rzeczywiście, no.
Patrz!
Ja widzę, jak ty ciśniesz, no.
Jestem szybsza.
A ty stuningowała coś tego McLarena? Czy tak nie za bardzo?
Tak.
Ej, jak ty ciśniesz za mną! Dobra, jedź, bo tu już jest koniec.
Patrz!
Jedź, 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 jedź.
Jedź.
Yeah.
Yeah, baby! Dobra, jestem drugi.
Yeah, baby.
trzydzieści dziewięć sekund. Ty, no ale ten McLaren wcale nie jest zły, nie? No ale mieć Lambo, no to mieć Lambo, nie? Dobra, Lara, co teraz zrobimy? Może sobie zrobimy tutaj ten obwód. Chcesz sobie tutaj zrobić ten obwód?
No.
Dawaj na multiplayer, chodź. Albo wybierz jakiś inny wyścig.
No.
Tutaj nie możesz, bo tu jest NASCAR.
No. No, no, no.
Chodź, bo tu jest NASCAR. Weźmiemy może coś innego jeszcze.
No, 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 no. No, no, no.
A może cross country? Ja ci pokażę, jak się tutaj jeździ.
No.
Chodź, chodź, ja ci pokażę, jak się tutaj jeździ.
No, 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 no.
No chodź!
To, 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 to.
Które? Most zwodzony?
No, no, no.
Godzina szaleństwa. Co to jest godzina szaleństwa? Rush hour. To jest coś nowego w ogóle chyba. Dobra, to ciśniemy tutaj. Tutaj w ogóle tylko siedem koła się zarabia na tym. Tu jest tylko jedno okrążenie? zero procent bonusu dla zawodników.
Jest, mam motor.
Motorem się będziesz ścigać?
Tak.
K T M-em. Wydaje mi się, że ten K T M tam może być spoko. Mimo że on jest wolny.
Nie, nie, nie.
Aha, znowu patrz, ktoś jedzie Audi R S trzy za nami. Czaisz go? Night Color się nazywa, to jest Bocix. Mi się wydaje, Lara, że ty nie dasz rady, nie? Tym motorkiem, no to jest... On cię tą R S trójką od razu weźmie. Let's go. Patrz, widzisz? Ej, co jest grane? Czemu ta R S trzy jest szybsza niżeli ten? Lam... Co? Czemu on tak wchodzi bokiem? A co tu są? Speedpady? Ej, tu są normalnie...
Jestem trzecia, ale i tak zarobię.
No i tak zarobisz, no. Ej, tutaj normalnie są jakieś speedpady. Wow. Tego wcześniej nie było. Aha, tutaj musisz wyskoczyć jakby, co? Kurde, przez całe miasto przeskoczyłem, ty! Chyba prześcigniesz tego, tą, tą, tą audicę tam. Tak mi się wydaje. Jakby co, to ja poczekam na ciebie. Ja w ogóle nie wiem, czy ty doskoczysz, Lara, tym swoim motorkiem, bo tam musisz przeskoczyć całą, y, całe jezioro w mieście. Przeskoczyłaś to już tam. Ała, aha. Lara, przeskoczyłaś to już tam, aha.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze cię tam nie ma? Mi się wydaje, że ten bocik z tym Audi R S trzy on też nie dał rady.
Mhm.
Ja już mam koniec jakby co, czekać na ciebie?
Nie! Nie zrobiłam tego.
Czekaj, Lara, czekam na ciebie jakby co. Ja muszę w ogóle uzbierać ka- Aha, czekaj, bo tu bocik zjedzie. Dobra, wygrałem. Audi R S trzy limuzinę. Lara jeszcze jedzie, ciśnie.
No nie, nie umiem tu wjechać.
siedem tysięcy tylko za to, za to zarobiliśmy.
Nie mogę. Nie mogę.
Czemu nie możesz?
Wyleciałam poza mapę.
To chodź, pojedziemy sobie może na te cross country, co? Tylko weź, weź może McLarena albo coś innego. Jakiegoś Audika może, żeby miał napęd cztery na cztery, co? Bo ja chcę zobaczyć, jaki ja tutaj czas będę miał, bo ja mam tutaj tym NASCARem.
To jest moje ulubione auto.
Które? Pokaż. Chodź no tutaj. Ta Toyota Camry, którą ja mam w NASCARze, ja zrobiłem tutaj dwieście sekund. A może Lamborghini Aventadorem zrobię więcej. Ja bym musiał tutaj w ogóle jeszcze ogarnąć temat z tuningiem tego samochodu, nie?
Czekam na ciebie.
No ja też już jestem, Lara, tutaj czekam. Na Racing Padzie, gdzieś ty jest? Chodź tutaj, gdzie są wyścigi.
Już jadę. Dobrze.
Już jadę.
Światełko fajne. Kurde, to jest machina czasu, nie?
Tamto, tamto, tamto. Jadę do ciebie. Nie obchodzi mnie to, co tam.
Masakra, ty fajna machina. Jesteś? Ej, ty masz to Audi R S trzy?
Tak.
Skąd ty masz to auto?
Nie wiem, kupiłam.
Kupiłem.
Skądś.
Tylko Lara, ja tutaj będę cisnął jakby co. Bo ja chcę zobaczyć, jak ja tutaj będę miał czas.
Nie.
Ja muszę zobaczyć, nie?
Ale daj mi wygrać.
Aha, typek ma y, Revuelto za trzy miliony. Audikiem ktoś tutaj przyjechał.
Patrz tam bagażnik.
Widzę, no. Let's go!
Mm.
Poszedł!
Let's go.
Kurde, on tym Hennessy ciśnie! Lepiej niżeli ja. I to znowu Nightcrawler jest. Ale mi się wydaje, że on się wysypie. Tu na tym zakręcie. Jeszcze się nie wysypał, dobra, już go prześcignąłem. Ale on gorzej skręca niżeli ten mój NASCAR. Aha, w ogóle mam silnik na wierzchu. Nie no, super. Kurde, jak to Lambo ciśnie. Ej, naprawdę, ja będę miał lepszy czas niżeli tym NASCARem. Gdzieś ty jest, Lara? Dasz radę to przejść, czy tak nie za bardzo?
Nie za bardzo.
No to jest ciężki wyścig.
Wow!
Jeszcze jak stuninguję sobie to Lambo, to będzie spoko. Może sobie za bobuksy je stuninguję. No nie znam jeszcze tego samochodziksu tak za bardzo, więc nie wiem, kiedy hamować, kiedy nie.
Wow, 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 wow. Wow!
Co tam ci się dzieje?
Nie wiem.
W ogóle cieszę się, Lara, żeś mi powiedziała, nie? Że są te Lambo. Bo gdyby nie ty, to byśmy nie wiedzieli, nie? Że są Lambo.
No. Nie ma za to, wiem.
Nie!
Zawsze.
Wow! Ja już myślałem, że to się tu jedzie, ale wyleciałem poza mapę.
Co?
Kurde, nie będzie lepszego czasu, niżeli NASCARem. Chyba.
Wyleciałeś poza mapę?
Ja. No tak troszeczkę, ale już jestem na dobrym torze, że tak powiem. Dobrze, że mi to złapało.
Wow! O Jezus, zrobiła fikołka autem.
<laughs> Fikołek autem to jest to, co tygryski lubił najbardziej. czterysta na godzinę. Lamborghini Aventador i wszystko.
Wow, jak
A widziałem cię chyba, to, to byłaś ty?
tym fioletowym autkiem.
No. Z takim podświetleniem chyba, nie? Ty gdzieś indziej jeździsz w ogóle.
Nie, ja nie mam takiego czegoś.
czterysta na godzinę, super się jedzie tym autem. Lamborghini Aventador S V J. Jak ja tu cisnę, ty. Dobra, teraz tu. Tu do miasta. A nie, no wbiłem, nie!
Co?
Wbiłem się w tekstury! Ja nie mogę, wbiłem się w tekstury, no zobacz, nie zobaczę, jaki mam czas, ty! Ja nie wytrzymam psychicznie z tą gierką, ty. Wszystko się rozwala, tylko nie te, te się rozwalają. Aha, jedzie bot, super. Bot już mnie wyprzedził, brawo. Dziękuję, gratuluję. Moi drodzy, było to Lamborghini Aventador S V J, zbieramy teraz na Revuelto.